Parę słów o człowieku, który myśli, że wszystko mu wolno. Co się stanie, jeżeli ktoś uwierzy, że Ziemia to jest zabawka dla niego i na przykład uwierzy w sformułowanie czyńcie sobie Ziemię poddaną i weźmie je bardzo dosłownie, z czym zauważyłam, że można się spotkać w tłumie, nawet dość licznie. Jaki jest skutek tego, jeżeli człowiek uważa się za gatunek nadrzędny, a wszystkie pozostałe formy bytu za gatunki podrzędne na Ziemi i przez to zachowuje się w określony sposób? Otóż pojawia się ignorancja i lekkomyślność. Pojawia się sytuacja, w której inne istoty i inne formy bytu nie są traktowane jako równoprawne istnienia, traktowane z szacunkiem, z miłością, ze wspieraniem, z chęcią ochrony, z chęcią takiego zgodnego współistnienia, tylko zaczyna się sytuacja, w której mi, panu i władcy tego świata, w cudzysłowie, nadętemu bufanowi, który niewiele rozumie niestety, wydaje się, że ja mogę sobie tym wszystkim rządzić, bo to mi się należy, bo to jest moje roszczenie, to jest moje oczekiwanie. No i być może nawet jest to stworzone przez jakąś istotę, jakiś byt, yy, można powiedzieć, że może to być Bóg albo cokolwiek innego, jakiś twór, jakaś postać, która to stworzyła specjalnie po to, żebym ja miała to jako zabawkę. I ja się zaczynam tym bawić, bo przecież ja nie muszę niczego szanować, bo ja i tak po śmierci gdzieś tam idę, coś tam się innego dzieje, a w tym momencie mam z tego korzystać, to są dla mnie przedmioty. Skutek jest taki. Przestajemy widzieć w drzewie drzewo, przestajemy widzieć w sarnie sarnę, przestajemy widzieć w każdej istocie istotę, którą obdarzamy miłością, tylko zaczynamy widzieć swoją zabawkę. Z podmiotowego nastawienia przechodzimy na przedmiotowe nastawienie, na przedmiotowe podejście. To bardzo, bardzo krzywdzi. Krzywdzi, sieje zniszczenie, sieje destrukcję. W stosunku do samego człowieka, który nie jest tego świadomy, jest mega ignoranckie, bezrefleksyjne, bezmyślne, jest bardzo szkodliwymi skutkami też dla samego tego człowieka, bo zupełnie bez szacunku i bez miłości poruszając się w tej rzeczywistości, jesteśmy spisani na straty. Jeżeli tej miłości i zrozumienia mamy za mało, też postępujemy wtedy źle i niewłaściwie. I trzeba się odczarować. Tutaj żadna hipnoza nie jest wytłumaczeniem, że jesteśmy zahipnotyzowani jakimś sformułowaniem, czy w ramach jakichś przekazów czy indoktrynacji nabyliśmy jakiś pogląd, dlatego że my odpowiadamy za tę planetę w bardzo dużej skali, jako jeden z większych jej szkodników tak naprawdę. I albo to zrozumiemy i zaczniemy patrzeć na wszystko z miłością, faktycznie z taką miłością, tą prawdziwą miłością, nie tą taką roszczeniową, zależnościową, którą można pomylić z ludzkim kochaniem, tylko tą miłością, która obejmuje wszystko, która daje poczucie wdzięczności, poczucie fascynacji, poczucie zachwytu, poczucie takiego czegoś, że jestem wdzięczna za to, że w ogóle mogę tu być. I to się nazywa szacunek do istnienia. Więc jeżeli tego nie nabędziemy, Tak, tej wdzięczności dziękuję Ci, wszechświecie, że mogę tu w ogóle być. Jestem zaszczycona. Pomimo to, że wiele rzeczy mi się tu nie podoba, to ja za swoje istnienie dziękuję. I to samo ma każda inna forma bytu. Tutaj się pojawia wtedy współczucie, zrozumienie tego, że inne formy bytu też mają szansę tu być i też chcą tu być. A patrzenie, czyńcie sobie ziemię poddaną, czyli znowu hierarchia, ja jestem wyżej, ty jesteś niżej, ty jesteś poddanym, bo mi ktoś dał zabawkę, no to jest po prostu ogromna pomyłka. I naprawdę czas z tej hipnozy już wyjść, bo ona jest bardzo, bardzo szkodliwa. Pozdrawiam.